Hej, niepłodna kobieto. Chcesz ukoić swoją duszę słodkimi rybkami w akwarium? Co za samotne życie. To był najgorszy zjazd w historii. Zostałam porzucona przez męża 15 lat temu. Długie lata uleczyły moją bolesną przeszłość i żyłam spokojnie. Aż pewnego dnia niefortunnie natknęłam się na mojego byłego męża w akwarium. Obok niego była jego kochanka, którą wtedy wybrał zamiast mnie, i dziecko, które wydawało się być jego córką. Bolesne wspomnienia powróciły, a widząc moją spiętą twarz, mój były mąż złośliwie się uśmiechnął. Zostawiłem cię, nie mogłaś ponownie wyjść za mąż i jesteś bezdzietna. Żałosne. Patrząc wstecz, cieszę się, że się z tobą rozwiodłam. Mam teraz nawet tę uroczą córkę. Jego córka wtrąciła, że ta kobieta jest byłą żoną taty? Fuj, tata miał zły gust, jak szydziła arogancko. Tak, naprawdę musiałem się wtedy ustatkować. Dlaczego w ogóle się z nią ożeniłem, śmiejąc się razem z moim byłym mężem? Jego kochanka i jej córka przyłączyły się, kpiąc i szydząc zgodnie. Byłam wyśmiewana przez całą trójkę, czując w sobie mieszankę nieszczęścia i gniewu. Starając się zachować spokój, przemówiłam do całej trójki. Bez względu na to, co myślicie, jestem teraz bardzo szczęśliwa. Naprawdę, rozwód z tobą był najlepszą rzeczą, jaka mi się kiedykolwiek przytrafiła. Tak, jasne. Jesteś tylko nieudacznikiem, udającym silnego. W momencie, gdy mój były mąż rzucił we mnie tymi obelgami, nagle z okolicy rozległy się krzyki. Co? Naprawdę? Niemożliwe? Czy to może być prawda? Wśród krzyków słychać było takie głosy. Zapominając o naszej kłótni, jednocześnie odwróciliśmy się, by spojrzeć w kierunku hałasu. Wtedy zobaczyliśmy kogoś zbliżającego się z zamieszania. W tym momencie rodzina mojego byłego męża zamarła z szeroko otwartymi oczami i zszokowanymi ustami. Jestem Sara. Wyszłam za mojego męża po romansie w miejscu pracy. Pracowaliśmy w tym samym dziale, ale po ślubie przeniosłam się do innego. Ludzie w moim nowym dziale byli mili i nie było żadnych problemów, ale była jedna rzecz, która mnie martwiła. Kiedy pracowałam w tym samym dziale co mój mąż, pomimo tego, że wiedzieliśmy, że się spotykamy, pewna współpracownica jawnie z nim flirtowała. Kiedy ogłosiliśmy w dziale, że jesteśmy małżeństwem, spojrzała na mnie z ogromną niechęcią. Teraz, w innym dziale, nie mogłam przestać się zastanawiać, czy ta kobieta nadal stara się o mojego męża. Martwiłam się, że zostanę uznana za zazdrosną żonę, ale w końcu zdecydowałam się zapytać go o to wprost. Och, ona. Martwiłaś się tym, nie martw się, ona nie jest w moim typie. Mam Sarę.
Powiedział, obejmując mnie, co przyniosło mi ulgę, zdając sobie sprawę, że moje obawy były bezpodstawne. Od tego czasu minęły 3 lata. W tym czasie miałem nowe zmartwienie. Był to fakt, że nie mogliśmy mieć dzieci. Przed ślubem zawsze planowaliśmy mieć dzieci tak szybko, jak to możliwe. Jednak bez żadnych oznak ciąży, mój mąż stopniowo zaczął odczuwać niepokój i zaczął na mnie naciskać. Jezu, minęły już 3 lata od naszego ślubu. Nie mów mi, że to twoja wina, że nie możemy mieć dzieci. Wszystko zależy od czasu i szczęścia. Nie stresujmy się tym. O czym ty mówisz tak od niechcenia? Ach, zapomnij. Rozmowa z tobą jest męcząca. Coraz częściej mój mąż obwiniał mnie za naszą niezdolność do posiadania dzieci, co powodowało u mnie niepokój. Nieustannie powtarzał, kiedy będziemy mieć dzieci, dlaczego nie możemy począć, to możesz być ty. Każdego dnia, każdej godziny, kiedy byłam w domu. Ciągle obwiniana, wyczerpałam się psychicznie i zaczęłam kłócić się z mężem. Ostatnio wracasz późno do domu, prawda, to nadgodziny, nadgodziny. Przestań zrzędzić, zwłaszcza z powodu niepłodności. Co ty mówisz? Jakie to ma teraz znaczenie? Są rzeczy, które powinieneś i których nie powinieneś mówić. I nie zakładaj, że jestem bezpłodna. Ja tylko stwierdzam fakty. Poważnie, wracam do domu zmęczona, a ty jesteś po prostu irytujący. Mój mąż, wyraźnie zły, szybko wycofał się do sypialni. Ostatnio spędzaliśmy ze sobą coraz mniej czasu. Jednak tego szczególnie niespokojnego dnia mój mąż, wyjątkowo, wrócił do domu wcześniej niż ja. Witamy z powrotem. Miałam dziś trochę czasu, więc zrobiłam obiad. Naprawdę? Dziękuję. Byłam wewnętrznie zaskoczona radosnym powitaniem mojego męża. Widząc moją zdziwioną minę, uśmiechnął się ciepło, a ja usiadłam przy stole zgodnie z jego sugestią. I jak, tak, jest pyszne. Odpowiedziałam z promiennym uśmiechem. A mój mąż skinął głową z zadowoleniem. Chcesz jeszcze, naprawdę? W takim razie tak, proszę. Zastanawiałam się, czy stało się coś dobrego. Nie byłam pewna, ale mój mąż był w dobrym nastroju, a ja jadłam spokojniej niż kiedykolwiek wcześniej. Jednak gdy mój mąż podał mi drugie danie, słowa, które wypowiedział, stawiając talerz na stole, sprawiły, że moje uszy zwątpiły. No tak. Zaszedłem w ciążę z inną kobietą, więc weźmy rozwód. Co wypowiedział to tak swobodnie, jakby to nie było nic ważnego.
Myślałem, że się przesłyszałem, ale zgadza się, zaszła w ciążę, więc chcę się z tobą rozwieść. Nie mogąc pojąć sytuacji, zamarłam, a mój mąż mówił dalej. To ta dziewczyna, pamiętasz? Z naszego działu, ta, która się do mnie przymilała. Na początku nie zwracałem na nią uwagi, ale potem dałem się uwieść, a teraz jest w ciąży, widzisz, no mówiłeś, że ta dziewczyna nie jest w twoim typie. Jesteś moim mężem. To okropne. To zbyt okrutne. Ale nie możemy mieć dzieci, prawda? Chcę mieć dzieci, więc ożenię się z tą, która jest w ciąży. Kiedy powiedziała mi, że jest w ciąży, byłem taki szczęśliwy. Dlatego miałem ochotę być miły dla ciebie, nieatrakcyjnej, bezpłodnej kobiety, która zawsze zrzędzi. Bezpłodność to solidny powód do rozwodu, prawda? Rozwiedźmy się. Jego nierozsądne i niesprawiedliwe słowa mieszały uczucia frustracji, smutku i pustki, sprawiając, że bolały mnie oczy. Zanim się zorientowałam, łzy spływały mi po twarzy niczym wodospad. Ignorując mój stan, mój mąż wcisnął mi długopis do ręki i zmusił do podpisania dokumentu rozwodowego, który przyniósł znikąd. Od tej chwili jesteśmy sobie oficjalnie obcy. To mieszkanie jest na moje nazwisko, więc musisz się wkrótce wyprowadzić. Mówiąc to z widoczną radością, mój mąż przeskanował papiery rozwodowe. Będziesz płacić alimenty, prawda, co? Tak. Nie mogę się doczekać dziecka. Mój mąż, będąc myślami gdzie indziej, myślał już o przyszłości, w której byłam całkowicie wykluczona. W tej przyszłości, którą sobie wyobrażał, wydawało się, że jestem całkowicie wykluczona z jego życia. Ogarnięta mdłościami, zamknęłam się w łazience i wymiotowałam, aż nic nie zostało, płacząc przez cały czas. To był posiłek, który przygotował mój mąż. Następnego dnia. Sara. Odwróciłam się z zapuchniętymi, zapłakanymi oczami, by zobaczyć stojącego tam partnera. Spójrz na mój brzuch. Nie jest jeszcze duży, ale jego i moje dziecko jest tutaj. Co ty na to, co ty na to, zazdrosny jesteś, co szkoda, teraz jest mój. Tacy frajerzy jak ty powinni po prostu zniknąć. Jej twarz, pełna uśmiechu, była przepełniona poczuciem wyższości i wyglądała dla mnie całkowicie podle. Nie mogłam znieść pracy w tej samej firmie z moim mężem i jego kochanką, udając, że wszystko jest w porządku. Rzuciłam pracę i uciekłam, jakby uciekając od tego wszystkiego. Po wyjaśnieniu wszystkiego rodzicom, wróciłam do domu i zaczęłam pracować tymczasowo, zgodnie z ich radą. 15 lat później odwiedziłem akwarium. Przede mną w ogromnym zbiorniku pływały z gracją przeróżne ryby. Gdy podziwiałam te piękne ryby, z tyłu odezwał się męski głos. Sara. Powoli się odwróciłam i zobaczyłam, że to mój były mąż, z którym rozwiodłam się 15 lat temu. Był źródłem całego mojego bólu z przeszłości. Wyglądało na to, że wciąż był ze swoją partnerką z tamtych czasów. Obok niego było dziecko, które wyglądało na jego córkę. Hej, przywitałem się.
Dawno się nie widzieliśmy. He. Kim jest ta pani? Powiedziała kpiąco partnerka, owijając ramiona wokół mojego byłego męża. Zapomniałeś? To moja była żona. Och, ta bezpłodna, dodał mój były mąż. Partnerka zaśmiała się złośliwie, jakby chciała się popisać. Hej, jesteś tu sama. Szukasz ukojenia dla swojego samotnego życia w słodkich rybkach. Co za żałosna egzystencja. Hej, to trochę zbyt dosadne, nie sądzisz? Odparłem. Zostawiona przeze mnie, niezdolna do ponownego małżeństwa, bezdzietna. Myślę, że nikt nie przygarnąłby takiej ułomnej kobiety jak ty. Biedactwo. Naprawdę cieszę się, że się z tobą rozwiodłem, powiedział z dumą mój były mąż. Mamy nawet uroczą córkę. Córka prychnęła arogancko. Ta osoba to była żona taty, przywitałam ją lekkim pozdrowieniem, na co odpowiedziała wyniosłym śmiechem. Osobowość dziewczyny nie wydawała się zbyt wspaniała, pomimo tego, co mówili. Czyż nie jest ładna? Zapytał z dumą mój były mąż. Najpiękniejsza dziewczyna w szkole. Ich niestosowny śmiech odbił się echem w cichym akwarium. Spokojnie otworzyłam usta, by zabrać głos. Ja również uważam, że rozwód z tobą był najlepszą rzeczą, jaka mi się przytrafiła, powiedziałam spokojnie. Bez względu na to, co myślicie, jestem teraz bardzo szczęśliwa. Gdy to powiedziałam, tłum wokół nas zaczął buczeć. Osoba, która pojawiła się w tym zamieszaniu, sprawiła, że rodzina mojego byłego męża zamarła z zaskoczenia. Tłum rozstąpił się jak Morze Czerwone. Z tłumu wyłoniła się moja córka, Charlotte, trzymając soki dla nas obojga. Poszła kupić napoje, ponieważ była spragniona. Mamo, co się dzieje? Charlotte odezwała się dzwoneczkowatym, czystym głosem, a jej różowe, dobrze ukształtowane usta poruszały się delikatnie. Miała długie, smukłe kończyny i wyjątkową figurę, skórę białą jak śnieg i duże, jasne oczy. Była oszałamiającą pięknością, która zwracała na siebie uwagę. W rzeczywistości przyciągała uwagę jeszcze zanim się pojawiła. To była moja córka. Charlotte, podobna do swojego ojca, była znana jako najpiękniejsza dziewczyna w swoim gimnazjum. Wyróżniająca się na tle innych. Jej przyjaciele, przekonani, że może wygrać, zgłosili ją do konkursu piękności, nie mówiąc jej o tym. Wzięła udział i wygrała główną nagrodę, co doprowadziło do ofert w branży rozrywkowej. Ostatnio wykonywała wiele prac modelingowych po zdobyciu głównej nagrody w konkursie piękności, który doprowadził do ofert w branży rozrywkowej. Kariera modelki Charlotte szła dobrze, często pojawiała się nawet na okładkach magazynów w księgarniach. Spojrzała na mnie zdziwiona, będąc z rodziną mojego byłego męża. Gdy podeszła para młodych dziewcząt i powiedziała, że są fanami. Naprawdę? To takie miłe.
Gdy odebrałam napoje od Charlotte, ona nawiązała ciepłą interakcję z nerwowymi dziewczynami, podpisując autografy. Była prawdziwą boginią obsługi fanów. Zawsze uważna i uśmiechnięta bez względu na to, jak bardzo była zmęczona lub źle się czuła. Charlotte nigdy nie zaniedbywała swoich fanów, odpowiadając na liczne listy szczerymi, odręcznymi odpowiedziami. Grono jej fanów szybko rosło, wznosząc się na nowe wyżyny. Pośród wielbicieli, córka mojego byłego męża patrzyła na nas zazdrośnie. Jej oczy mieszały się z zawiścią i zazdrością, gdy obserwowała Charlotte, która była mniej więcej w jej wieku. Wow, ta dziewczyna jest naprawdę ładna. Anioł. Czy my w ogóle jesteśmy tego samego gatunku? Hej, dlaczego ją chwalisz, powietrze, prawda? Nasza córka jest o wiele ładniejsza od niej. Tak, tak, nasze dziecko jest o wiele, wiele. Czekaj, Sara. Czy jesteście bezpłodni? Czy ona jest adoptowana? Czy użyliście pieniędzy, aby to się stało? Nie mów takich niegrzecznych rzeczy przy mojej córce. Ona naprawdę jest moim dzieckiem. Poszedłem do szpitala zaraz po naszym rozstaniu. Okazało się, że nie byłem bezpłodny. Naprawdę? Więc nieposiadanie dzieci ze mną to po prostu pech, zła kompatybilność lub coś w tym rodzaju. Nieważne. Sara, przyznaję, że twoja córka wygląda nieźle, ale robisz z niej modelkę, musi być naprawdę ciężko z pieniędzmi. Racja. Pewnie żałujesz, że rzuciłaś pracę. Prowadzisz biedne życie i stajesz się chciwa na pieniądze? Twojemu mężowi pewnie też nie wiedzie się najlepiej, prawda? Jak mogą wyciągać takie wnioski? Byłem całkowicie zaskoczony, ale Charlotte odezwała się zanim zdążyłem. Mój ojciec jest prawnikiem. Po raz kolejny rodzina mojego byłego męża zamarła. Codziennie jest zajęty pracą, ale zawsze znajduje czas dla rodziny. Co roku zabiera nas na zagraniczne wycieczki, a urodziny świętujemy w hotelowych apartamentach. W tym roku jedziemy do paryskiego Disneylandu. Charlotte, może nie powinnaś mówić zbyt wiele. Charlotte mówiła stanowczo, ze zdecydowanym wyrazem twarzy. Słysząc, że mój obecny mąż jest prawnikiem, rodzina mojego byłego męża oniemiała. To kłamstwo. Przestań kłamać. Jeśli to prawda, Sara, jakich brudnych sztuczek użyłaś? Taka przebiegła kobieta. Zawsze wygląda tak łagodnie, ale w rzeczywistości jest tak wyrachowana. Czy szukałaś mężczyzny z wyższej półki, nawet będąc moją żoną, nie robiłam nic takiego. W przeciwieństwie do ciebie, nie jestem aż tak nieuczciwa. Jesteś bezczelny. Mój były mąż uniósł rękę w gniewie. Odruchowo zamknęłam oczy. Potem rozległ się plusk.
Dźwięk wody odbił się echem. Kiedy z wahaniem otworzyłam oczy, Charlotte, która jakimś cudem złapała sok, rzuciła nim z furią w mojego byłego męża. Jej brwi uniosły się w rzadkim gniewie. Przestań mówić źle o mojej mamie. Co jest z wami nie tak? Mój były mąż, przemoczony, spojrzał na mnie, drżąc ze złości. Sara, co jest z tym dzieckiem? Żadnej dyscypliny. Pozwę cię. Zapłacę za szkody. Jego gniewny głos odbił się echem po całym akwarium. Przechodnie w pobliżu wpatrywali się w nas ze zdziwieniem. Co teraz zrobić? Gdy się zastanawiałem, z drugiej strony ścieżki dobiegł szum podniecenia. Czy to jakiś celebryta? A potem, nie, idol. Wśród szeptów pojawił się mój obecny mąż, Daniel. Przepraszam, przepraszam. Właśnie skończyłem rozmowę w sprawie pracy. Och, kim są ci ludzie? Charlotte niewątpliwie odziedziczyła swój wygląd po Danielu. Jego wyjątkowy styl, symetryczna, przystojna twarz i bycie utalentowanym prawnikiem, był człowiekiem obdarzonym wszystkim. Byłam zdumiona, kiedy spotkałam go po raz pierwszy. A teraz jest moim mężem. Ciekawy zwrot w życiu. To mój były mąż i jego rodzina. Ach, ci, o których wspomniałaś. Miło cię poznać, słyszałem o tobie od mojej żony. Tak. Mój były mąż wydawał się zaskoczony nagłym pojawieniem się przystojnego Daniela. Partnerka i jej córka zarumieniły się, całkowicie oczarowane. Daniel wręczył wizytówkę mojemu byłemu mężowi. Właściwie to ja byłem prawnikiem, który prowadził twój rozwód z Sarą. Pamiętasz ugodę w sprawie alimentów? Przestałeś płacić w połowie. Zastanawiałam się, co zrobić, skoro nie mogłam się z tobą skontaktować. Ale dobrze, że spotkaliśmy się w ten sposób. Będziesz płacił pozostałe alimenty, prawda? Daniel mówił z łagodnym uśmiechem. A mój były mąż, który wcześniej był tak agresywny, teraz był zaskoczony. Nie, dlaczego teraz? Masz wystarczająco dużo pieniędzy, prawda? Więc nie potrzebujesz tak trywialnej kwoty, prawda? Nie, każę ci zapłacić. Jeśli tego nie zrobisz, będzie to sprawa sądowa. Oczywiście mam wszystkie oficjalne dokumenty odpowiednio przechowywane. Co CEO? Sąd. To nadużycie władzy. Nie zapłacę. Słuchaj, personel akwarium już idzie. Chodźmy. Pokryty sokiem były mąż i jego partnerka, ciągnąc za sobą córkę, uciekli jak przestraszone króliki.
Być może ktoś się poskarżył, ponieważ podszedł pracownik akwarium. A Daniel pokrótce wyjaśnił sytuację. Pracownik skinął głową i wyszedł. Tato, spóźniłeś się. Mama miała problemy z tymi dziwnymi ludźmi. Bardzo mi przykro. Wszystko w porządku, Charlotte, Sara, tak, Charlotte mnie ochroniła. Czyżby? Dobra robota, Charlotte. Oczywiście, z takimi niegrzecznymi ludźmi. Ja też zostałam uratowana dzięki tobie. Dziękuję. Nie, nic nie zrobiłam. Wciąż miałam tyle do powiedzenia. Było wiele rzeczy, które chciałem powiedzieć twojemu byłemu mężowi. Kiedy go zobaczyłem. Nie mogę mu wybaczyć, że cię skrzywdził, Sara. Zostaw to mnie. Upewnię się, że zapłaci wszystkie alimenty. Daniel uśmiechnął się przystojnie, ale za tym uśmiechem dostrzegłam mroczną aurę. Zdałam sobie sprawę, że zazwyczaj łagodny Daniel był naprawdę zły. Jednocześnie czułam się przez niego głęboko kochana. Bardzo ci dziękuję. Rozchmurzmy się i cieszmy się dniem. Potem spędziliśmy wspaniały dzień. Kilka dni później otrzymałem telefon z nieznanego numeru. Zdziwiona odebrałam i okazało się, że to mój były mąż. Musiał pamiętać mój numer, który się nie zmienił. Hej, dostałem telefon z kancelarii prawnej w sprawie alimentów. O co chodzi? Minęło 15 lat. Czy to nie jest przedawnione? Daj mi spokój. Wtedy zdałam sobie sprawę, że Daniel rzeczywiście podjął działania przeciwko mojemu byłemu mężowi po incydencie z akwarium. To coś, czym zajmuje się mój mąż. Nie mogę tego powstrzymać. Mogłabyś zadzwonić do kancelarii, dlaczego miałabym? Cholera. Dam ci $300, tylko odpuść. Dlaczego $300? To moje miesięczne kieszonkowe. Słysząc wyzywającą postawę mojego byłego męża, zdałam sobie sprawę, że nie sądził, że zrobił coś złego. Nie ma mowy. Dlaczego nie? Tylko dlatego, że szczęśliwie masz prawnika za męża. Nie bądź za. Nie jestem zarozumiały. Ale jest coś, nad czym się zastanawiam. Co? Nie jestem pewna, czy powinnam to powiedzieć. Po prostu to wypłuj. Wspomniałam niedawno, że po rozwodzie poszłam na testy płodności. Okazało się, że nie jestem bezpłodna. Lekarz powiedział, że problem mógł leżeć w tobie. Nie chcę być niegrzeczny, ale twoje dziecko nie jest do ciebie podobne. Przykro mi, jeśli cię to denerwuje. Po drugiej stronie telefonu zapadła cisza. Po dłuższej przerwie mój były mąż rozłączył się bez słowa. Być może coś sobie uświadomił. Kilka dni po tej rozmowie otrzymałam kolejny telefon od byłego męża. Gdy tylko odebrałam telefon, mój były mąż odezwał się spanikowanym głosem, mówiąc: Że miałaś rację. Zrobił test DNA dla kochanki i dziecka i okazało się, że nie był ojcem. Podczas konfrontacji kochanka wyznała, że dziecko pochodzi od innego mężczyzny, z którym się wówczas spotykała. Spotykała się z nim niezobowiązująco, dopóki mój były mąż nie wykazał zainteresowania, a ona zakończyła związek. Zaszła jednak w ciążę w złym momencie i urodziła dziecko, nie wiedząc, kto jest jego ojcem. Kochanka ze łzami w oczach wyznała, że wychowała dziecko, nie wiedząc, czy jest córką mojego byłego męża. Możesz w to uwierzyć. To nie było moje dziecko. Teraz, gdy o tym myślę, ten bezczelny dzieciak nigdy mnie nie przypominał. Myślałam, że jest moim dzieckiem i troszczyłam się o nią, ale kiedy do mnie przylgnęła, odepchnęłam ją i kazałam im spadać. Rozwiodłem się z tą kobietą i odesłałem ją z dzieckiem do jej rodziców. Dlaczego mi to mówisz? Ożeniłem się z nią, ponieważ zostałem oszukany i myślałem, że będziemy mieli dziecko, więc to ta sama sytuacja. Wyrównajmy rachunki i zrezygnujmy z alimentów. Aroganckie wymówki mojego byłego męża były całkowicie nielogiczne. Byłam zbulwersowana jego nieustępliwą samozachowawczością. Nie wycofuję pozwu o alimenty. Dostaniesz to, na co zasługujesz. Nie czekając na jego odpowiedź, rozłączyłam się i westchnęłam. Później dowiedziałam się, że partner z romansu wciąż nękał mojego byłego męża, prosząc go o ponowne rozważenie sprawy. W pracy krążą teraz różnego rodzaju plotki. Czuję się marginalizowana od czasu tego, co wydarzyło się 15 lat temu. Naprawdę mi to przeszkadza. Przeszkadzają mi też twoje telefony. Daj spokój, kiedyś byliśmy małżeństwem. Nie możesz tolerować mojego wyładowywania się? Dlaczego najpierw nie zapłacisz alimentów? To twoja wina, więc się z tym pogódź. Mój były mąż, który na bieżąco informował mnie o swoim życiu, wydawał się bezwstydnie gruboskórny. Pomyślałam, że gdybym mogła być tak bezczelna, może życie byłoby łatwiejsze. Odbierałam jego telefony ze względu na kwestię alimentów. Ale miałam już tego kompletnie dość. Mówił tylko o błahych skargach, ignorując temat alimentów. Później wpadł w zasadzkę zdesperowanego partnera romansowego z nożem. Na szczęście udało mu się uniknąć obrażeń, a ona została aresztowana przez policję. Nie przejmowałam się moim byłym mężem i jego kłopotami, ale jako matka córki w tym samym wieku martwiłam się o przyszłość dziecka partnerki. Nieodpowiedzialnie chciałam, aby dorastało prawidłowo. Kobiety potrafią być przerażające, gdy są rozgniewane. Miałem straszne doświadczenie. Naprawdę życzę litości. Czy wiesz, że ja też potrafię być przerażająca? Mogę zrobić ci coś jeszcze gorszego. Po prostu zapłać pozostałe alimenty, których w ogóle nie zapłaciłeś. W porządku.
Moje słowa zdawały się mieć wpływ na mojego byłego męża, który miał ciężki okres i niechętnie zaczął płacić alimenty. Sara, teraz, gdy alimenty są płacone, może nie musisz już odbierać telefonów od byłego męża, tak, ale co jeśli znowu przestanie płacić? Od teraz ja będę zajmować się wszelką komunikacją z twoim byłym. Powinienem był to zrobić od samego początku. Wiem, że nadal jest to dla ciebie źródłem niepokoju, mimo że jestem teraz twoim mężem. Och, nie, nie chciałem. Przepraszam. W porządku. Mówiąc to, Daniel zablokował numer mojego byłego męża na moim telefonie. Alimenty były płacone stopniowo co miesiąc, a ostatnio cała kwota została w końcu spłacona. Dziękuję bardzo. Nie wiem, jak wyglądałoby moje życie, gdybym cię nie poznała, Danielu. Nie ma za co. Zajęło to trochę czasu jako prawnikowi, ale cieszę się, że osiągnęliśmy dobry wynik. A jako twój mąż zrobiłbym dla ciebie wszystko. Siedząc razem na kanapie, Daniel z miłością przyciągnął mnie do siebie. Spoczęłam w jego ramionach, czując się bezpiecznie. 15 lat temu byłam w rozsypce, kiedy odwiedziłam kancelarię prawną. Tam poznałam Daniela, który z jakiegoś powodu mnie polubił. Uleczył moje rany i pobraliśmy się. Zostaliśmy pobłogosławieni skarbem, Charlotte. I od tego czasu żyjemy szczęśliwie. Ach, znowu mama i tata są zakochani. Charlotte. To prawda. Twoja mama i ja zawsze się kochamy. Jestem taka zazdrosna. Chciałabym w przyszłości znaleźć kogoś i mieć taki związek jak mama i tata. Czy nie jest trochę za wcześnie na myślenie o małżeństwie i chłopakach? Tato, twoje oczy są przerażające. Daj spokój. Masz mnie, prawda? Charlotte, mam nadzieję, że znajdziesz kogoś wspaniałego. Tak. Och, Sara. Nasza rodzina jest pełna uśmiechów. W moim obecnym życiu rodzinnym odnalazłam spokój, którego nigdy nie zaznałam w poprzednim małżeństwie. Czuję ogromną wdzięczność za to, że jestem teraz z moją rodziną.